Suge Knight zabija kolegę i ucieka przed policją. Ostatnie miesiące nie należały do udanych dla Suge Knighta. Pół roku temu został sześciokrotnie trafiony podczas strzelaniny na koncercie Chrisa Browna. A kilka dni temu przejechał i zabił swojego kumpla. Wygląda na to, że Ice Cube, The Game i Dr. Dre kręcili reklamę na parkingu, kiedy na plan przyjechał Suge. Doszło do kłótni pomiędzy nim a ekipą kręcącą klip. Suge po chwili postanowił wrócić do samochodu, wrzucił wsteczny bieg i nacisnął na gaz. Dokładnie w chwili, gdy za samochodem znajdował się jego ziomal. Mężczyzna zmarł na miejscu, a Suge uciekł z miejsca zdarzenia. Niestety dla niego pościg nie trwał zbyt długo i mężczyzna jest już w rękach policji.